Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Ktoś zapytał się mnie w komentarzu, co myślę na temat ym, woli Bożej. Jak odczytywać wolę Bożą, czy w ogóle ją widzimy, czy nie widzimy, skąd wiemy, że to jest od, wola od Pana Boga. Powiem Wam tak, yy, czytając kiedyś Biblię, w tamtym czasie, fragmencie, fragment dany, yy, dotknęło mnie yy, taki fragment, który mówi o tym: zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie. To jest pierwszy Tesaloniczan pięć od szesnaście i osiemnasty fragment, werset mówi tak. Za wszystko dziękujcie, gdyż taka jest wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Jaka jest wola Boża? Abyśmy zawsze za wszystko dziękowali, czy to dobre, czy to złe. Dlatego wtedy, że przeciwstawiamy się duchowej rzeczywistości, że to, co się dzieje tutaj, w ogóle nie powinno mieć miejsca i nie będzie miało miejsca. Jakby nie tutaj zaklinając i różnego rodzaju rzucając czary, tylko po prostu mówimy, że dziękujemy Bogu, żeby diabeł też miał pożywki z tego, że jest zadowolony, że coś mu się udało, jak mu się praktycznie nic nie udało. I jak poznać w ogóle wolę Bożą? No powiem Wam tak, gdy ktoś powiedział, i też taki fragment napisany jest, że Bóg daje chcenie i wykonanie. Jeżeli nie masz do tego chcenia i wykonania, to znaczy, że możesz, możesz zastanowić się, dlaczego tak jest. Bóg wtedy coś chce usunąć z Twojego życia w tym momencie. Jeżeli na przykład ja mam tę pracę swoją, no i widząc, jakie warunki są, jeżeli chodzi o Polsk- Polskę i w ogóle z szyciem, to jest trochę ciężko, że tak powiem. Nie jest tak nie wiadomo kolorowo, jest ciężko, ale Bogu zdam tą chwałę i cześć. I e, powiem Wam, mm, i zastanawiałam się, miałam już po prostu zamknąć, po prostu zamknąć to, ale słyszę, nie zamykaj. No i Bóg to potem potwierdza, dając pozostałe inne jakieś tam rzeczy, które się powiedzmy dzieją e, po prostu wokół, tak, e, które Bóg pokazuje, żebyśmy my e, mogli po prostu Mu zaufać. Bo Bóg, on, po prostu, bo Bóg zna przyszłość. Więc e, czasami nam wydaje się, że coś, co robimy, nie ma sensu, że coś, co i w którym momencie jesteśmy, to jest tak jakby, no ciężko to i tamto, ale właśnie w takich ciężkich chwilach mu zaufasz. No bo jak inaczej mu zaufasz, kiedy będziesz miał dobrze? Nie zaufasz mu w ogóle, prawda? Bo masz dobrze, więc nawet wtedy on nie będzie się o to w ogóle pytał. Ale czasami jest też tak, że może mimo wszystko pytasz się, Boże, no ale widzisz, nawet tak jest dobrze, czasami ja, ja, ja też tak miałam, Boże, no czy to jest Twoja wola, czy nie. Wiem, że Pan Bóg będzie naprawdę, Pan Bóg tak nas kieruje jako swoje dzieci, że On naprawdę będzie nas delikatnie tonował w różnych sytuacjach, w jakichś sprawach, w których jesteśmy, w życiu, w którym jesteśmy. Będzie nam tak to trochę zamykał powolutku ten całe drogi, które mamy nie być w tych drogach, więc On będzie naprawdę zamykał te drogi. Ale właśnie najgorsze jest to, żeby się tego bać i żeby yy, nie zaufać. Wiem, że tak jest ciężko. Ja się zawsze tu modlę. O, przykład taki. Kiedy miałam możliwość, chciałam zamknąć tą, tą, tą działalność. Nawet wysyłałam, słuchajcie, C V swoje gdzieś tam, chodziłam C V zanosić, ale odczułam, nie będziesz miała pracy.
I nie mam tej pracy do tej pory, dalej tutaj jestem w tym, w czym jestem. E, chociaż jest czasami i ciężko, różnego rodzaju jakichś tam rzeczach, ale Bogu w tym ufam i Bóg to wszystko wie, co i jak. I Bóg naprawdę się tutaj jakby troszczy o to wszystko. Ja Mu to zostawiam, bo ja nie będę nikogo na siłę zmuszała do czegoś, żeby tutaj ktoś u mnie kupił, czy nie kupił po prostu. Bóg sam wie, do kogo do, dotrzeć i to zrobić. Ja nie jestem to może dobra już, że tak powiem, w marketingu, gdzieś może byłam bardziej dobra, ale mm, po prostu przychodzi mi takie czasami już myślenie, że po prostu jak Bóg będzie chciał, to i tak to zrobi po swojemu, jak będzie chciał. Bo czasami ludzie naprawdę robią to, co chcą po swoimi właśnie, że tak powiem, yy, swoimi rękami. To nie mówię, że jestem osobą, która, wiecie, no Boże, rób co tam sobie chcesz, a ja będę siedziała, nic nie robiła. Nie w taki sposób, nie o tym mówię. Mówię, żeby zostawić furtkę, zwłaszcza dla Niego, by On mógł zadziałać. Yy, więc jak rozpoznać wolę Bożą? Napisane jest w Biblii. Za wszystko dziękuj. Gdyż taka jest wola Boża. Gdzieś tam jeszcze widziałam jakiś dodatkowo inny fragment na temat woli Bożej. E, bo i tak nawet jak będziesz cośkolwiek robiła po swojemu, Bóg i tak to wszystko prowadzi do takiego stanu, w którym po prostu ty będziesz e, w tej Jego woli. Czasami zastanawiałam się, Boże, a może ja nie jestem w Twojej woli? Bo niby podobno jest, jak się uchybia celu, to jest grzech i to jest też źle, bo wtedy nie jesteś w Jego woli. Że może skręciłeś, nie idziesz tą drogą, co powinieneś. Ja wierzę, że Bóg, jak taka jest opcja, On cię do tego przyprowadzi i tak z tego miejsca, w którym miałeś być, a nie jesteś. Tylko dlatego, bo może masz po prostu coś jeszcze przejść, kiedy sam na przykład czasami ludzie odchodzą, wiecie, i swoje drogi robią. No tak jest, no czasami nie słyszymy woli Bożej, no bo nic nie słyszymy. Bóg czasami daje taką przestrzeń, by po prostu jednak czuwać i być czujnym i słuchać. I kiedy nie słyszę Pana Boga, albo inaczej, kiedy zadaję Panu Bogu pytanie na różny temat i pytam, Boże, czy to mam robić, czy to, czy nie? Nie słyszę odpowiedzi, to znaczy, że mam dalej iść w tym kierunku. Ale jeżeli na przykład słyszę wtedy, jak coś tam się wydarzy, że nie. Dam Wam przykład. Była opcja u nas kiedyś tam jechać na konferencję. I jak nigdy, że tak powiem, naprawdę w tym momencie jakoś zapytałam Pana Boga, Boże, mam tam jechać czy nie? Wiem, nawet nie wiem dlaczego. Zapytałam Pana Boga, bo zawsze taka jestem, że po swojemu i koniec, tak? Nie, no taka jestem. Ale staram się częściej pytać, nie, nie wychodzi mi to dobrze może, ale pytać się Boga, czy to jest wolą Bożą, czy Bóg chce, bym w tym momencie była gdzieś tam, czy tam, czy tam, albo co robiła w tym momencie, to, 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 to. I, yy, i pierwszy dzień minął. Nie słyszę go. Nie słyszę go. Dalej, drugi dzień pytam. No i szukam i widzę, może to jest to, może to jest to. A Bóg mówi nie. No bo dalej to wychodzi, że nie, nie. Trzeci dzień, już na siłę chciałam pojechać tam, żeby po prostu być tam. No już trzeci dzień, żeby pojechać. Ale Bóg dalej nic nie powiedział. I gdy te osoby pojechały na tą konferencję, Że tak powiem, Bóg mnie uchronił od tego. Bo w tym momencie poczekałam. Nie robiłam nic po swojemu. Nie mówię, że te osoby, które nie, w tym momencie nie miały pojechać, to, że Boga nie słyszały, bo może one właśnie miały pojechać, ale ja nie miałam pojechać. W tym momencie Bóg wtedy uczył mnie, jak słuchać Jego głosu. I słuchajcie, jak nie pojechałam, byłam taka szczęśliwa, że go posłuchałam, że nie pojechałam mimo wszystko, bo tam coś się działo, to była totalna katastrofa, było takie to świeckie w ogóle, że to nie było w ogóle Boże. Tylko czczenie człowieka i w ogóle jakieś takie dziwne rytuały, naprawdę normalne diabelstwo. Że powiem Wam, chwała Panu Bogu za to, że po prostu słuchamy Jego głosu. Żebyśmy Go bardziej słyszeli. Pewnego dnia też pytałam Pana Boga, czasami też pytam, Boże, czy tutaj jest sens płacić, no wiadomo, komuś się pomaga, na się pomaga i tam czasami się pieniążki jakieś wpłaca. I mówię, czy to jest sens, bym tam wpłacała pieniądze, czy to dziecko będzie uzdrowione, czy to pomoże jemu w jakiś sposób, żeby właśnie mogło być, wiecie, czy te pieniądze nie zostaną zmarnowane, czy to dziecko wyzdrowieje mimo wszystko dzięki temu też. E, I tak modliłam się, modliłam, modliłam jakoś tak. Zawsze takie rzeczy mam w łazience, jak idę się tam kąpać czy coś i potem, wiecie, jakoś tak spontanicznie Bóg odpowiada, naprawdę, nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja tak mam. Wiele razy, ale nie zawsze, ale wiele razy tak jest. I, yy, i słyszę, to ma sens. To ma sens. Mówię, ale do czego to w ogóle bić, biło? Do czego to w ogóle jest? Przecież ja to ja dawno już, wiecie, to co zapytałam Pana Boga, to po prostu o tym nie pamiętam już to, co pytałam wcześniej. No bo ja taka jestem, że nie pamiętam albo zostawiam sobie od razu i coś innego dalej robię, tak? To ma sens. Że warto było. Coś takiego, że warto było. No to ma sens, nie pamiętam już teraz. I powiem Wam, odczułam, modląc się to samo tą dziewczynkę, że warto było te pieniążki wpłacić. Ta pieniążka, ta dziewczynka uzbierała te pieniądze i została tam po jakimś tam zabiegu uzdrowiona, że tak powiem, w sensie uzdrowiona. No, pomogło jej to, co tam miała te S M, M S, S M A. I to była jedyna opcja, taka dziewczynka, którą właśnie ja się tak najbardziej modliłam, jakoś czułam, że mam to robić. I powiem Wam, no, yy, Bóg odpowiedział i ja wtedy dopiero później skumałam, po jakimś, po trzech dopiero dniach skumałam, że to dotyczyło właśnie tej kwestii. Bo pytałam Boga, o co w tym chodzi, co, o co chodzi. I dopiero sobie przypomniałam, o co ja przecież pytałam. Więc to, co zadajecie Bogu pytanie, pytacie o wolę Bożą, zapisujcie tak samo sobie, bo czasami możecie odpowiedzieć, otrzymać odpowiedź za jakiś czas albo od razu. Jeżeli nie znacie też od woli, woli Bożej, bo nie wiecie, co macie robić, po prostu róbcie to, co w tym momencie, jaki macie do tego dar, talent, co macie do robienia, po prostu co robicie. No, na przykład kobieta przeważnie, co, jak, jaką wolą Bożą jest, jaka wola jest Boża dla kobiety? By uporządzała swój dom, była przykładem dla swoich dzieci, przykładem dla swojego męża, bo jak mówi Biblia, e, że kobieta może pozyskać swojego męża przez to właśnie, jak się zachowuje. I druga sprawa, tak samo jest o kobiecie, tylko już nie pamiętam, gdzie to gdzieś w przypowieściach, czy jakiś psalm był, ale chyba w przypowieściach. Jaka jest kobieta? Wstaje rano, e, wcześniej niż swoi domownicy, przygotowuje jakieś tam rzeczy, e, szyje ubrania i tak dalej. Oczywiście nie każdy to umie, ale przeważnie tak kiedyś było, że właśnie kobiety bardziej to umiały, czy na szydełku, na drutach, szycie. I ja akurat to umiem, więc to jest jakby taka kobieta, niedoskonała nie jestem, ale tak tam napisane jest kobieta doskonała, gdzieś tam właśnie w Biblii, to muszę poszukać, w jakimś to jest przypowieści, chyba, mi się wydaje, Salomona. Poczytajcie sobie o tej kobiecie, bo tam jest naprawdę wiele rzeczy bardzo ważnych, które mówią na temat właśnie kobiet. Jakie kobiety mają zadanie do wykonania. I to mnie też tu oświecił taki pastor Bartek Kurylas, którego wiele razy słuchałam. Teraz może nie mam czasu tak do końca wszystkiego słuchać, ale wiele razy ja właśnie czytam czasami jego posty, które jest, uważam, mądry w tym, co mówi tutaj. Ma takie inne po prostu podejście. Może nie wszystkim się zgadzam, wiadomo, bo jestem człowiekiem, mam swoje też jakieś tam, wiadomo, myśli, ale mimo wszystko szanuję jego zdanie, bo naprawdę dużo mnie tutaj jakby ocknęło mnie to, co właśnie mówił, kiedy właśnie przychodzi do kościoła taki marazm, że po prostu ty już nie wiesz, jest taki jakby, nie wiem. Ja wtedy obudziłam się, no to jest człowiek, który w tym momencie mi ocknął, że tak powiem, też dodatkowo Bóg go posłał w tym momencie dla mnie, bym po prostu ja widziała, co naprawdę tak naprawdę kobiety robią. Że on nie robi, że kobiety idą do, że są gorszej kategorii. Po prostu tylko, że wie, że w tym momencie Bóg tak samo nas, nas stworzył, że po prostu wie, że będą szczęśliwe. A kobiety przeważnie chcą pracować na własne też życzenie, bądź czasami które też muszą. I mimo wszystko ja lubię pracować. Ale y, same sobie robią pod górkę, bo ich takim y, przewodnim, przeważnie, nie mówię, że wszystkie, przeważnie kobiety mają takie coś, że one po prostu mm, są do tego stworzone, by opiekować się dziećmi, bo to one rodzą te dzieci, a nie mężczyźni. Więc one mają takie, taki, taki ym, matczyny, że tak powiem, w środku w sobie taki, jak, jak to się mówi? Mm, wiecie, o co mi chodzi, no. Ym, takie coś po prostu, że one się opiekują tym wszystkim. Więc jeżeli one to mają, to Bóg wie, komu co daje. Mężczyzna ma, ma y, nie rządzić domem, tylko opiekować się też domem, czyli prowadzić ten dom. I na mężczyźnie jakby odpowiada, spoczywa odpowiedzialność tego, że jaką, jak, jak traktuje żonę, taką ją stwarza. Czyli jeżeli będzie traktował żonę bardzo brzydko, źle, tak potem będzie miał taką żonę, która będzie sfrustrowana, smutna, zła, nieszczęśliwa i tak dalej. Więc tak samo tu są też te różne inne opcje. I a tylko tu właśnie zwłaszcza mówię do kobiet, ponieważ no chcę tutaj nie pouczać mężczyzn, bo to mężczyźni sami będą za, staną przed Panem Bogiem za swoje tutaj, że tak powiem, czyny. Ja to chcę mówić do kobiet, że kobiety, żeby, ja zawsze całe życie taka też byłam, żeby głosić Ewangelię, że muszę, że muszę, taki syndrom, wiecie, takiego, wła, takiego wła, wła, władztwa, władzy takiej, że w sensie, że musisz coś zrobić, bo patrzysz, że ludzie nie gadają, a to chociaż ty, Bóg cię posyła. Dlatego to robię właśnie teraz na, na, na YouTubie, bo już tam byłam też w parku, chodziłam przez dwa lata do parku, grając na gitarze, śpiewając i takie tam rzeczy inne mówiąc. Um, ale po prostu zdałam sobie później sprawę, Że się tak bardzo męczyłam wiele razy. Brałam odpowiedzialność facetów na siebie. Gdzie Bóg tego tak naprawdę nie oczekuje ode mnie. Bo wie, jakie mam warunki, jakie mogę, co mogę zrobić, czego nie mogę zrobić, jak mogę głosić Ewangelię. Więc wolą Bożą dla kobiety, tak jak mówiłam kiedyś w innym filmiku, to posłuchajcie sobie tam, na pewno tam taki tytuł sobie znajdziecie, jest to, co właśnie tam wam mówię. W większości. I kobieta daje taki naprawdę pokój. Taki, taki dom. Jeżeli kobieta nie ma męża bądź dzieci, to oczywiście jest inna bajka. Wtedy jest bardziej, może być, to wiadomo, Panu Bogu potrzebne do działania, do, do różnych rzeczy robienia, bo znam takie koleżanki, które mam, które naprawdę nie mają tak naprawdę domu takiego jako stricte, ale mają mimo wtedy wszystko coś innego do robienia. I Bóg to, to już wtedy ewidentnie Pan Bóg sam każdego posyła. Ale nawet też jeszcze trzecia kolejna opcja, powiedzmy trzecia opcja, bo się, nie wiem, która to już w ogóle była, to to, że jeżeli nie wiesz, jaka wola Boża jest, to pość. Nic tak nie pomaga jak post, który otwiera twoje oczy nie, nie na cielesne rzeczy, tylko na duchowe rzeczy. I to jest bardzo ważne, byś naprawdę po prostu tym mogła wtedy skupić się i wtedy słyszeć. I wtedy skupić się tylko na Bożym Słowie i naprawdę wtedy do Niego przyjść. Także to było tyle na teraz. Trochę dłuższy filmik. No takie, takie ostatnio mi się udaje dłuższy, nie wiem dlaczego. Może to są ostatnie chwile, kiedy mówię tak po prostu długo i w ogóle. E, ale lubię bardzo, jak widzicie, o tym po prostu mówić, bo dla mnie to jest pasja Jezus Chrystus. Dla mnie to jest pasja, że On przekazuje różnego rodzaju dla nas rzeczy, by nas tu uczyć, byśmy razem się uczyły, byśmy tu się naprawdę razem, słuchajcie, spotykały i w ogóle to jest po prostu coś cudownego. To jest coś po prostu pięknego. Tak sobie pomyślałam, a może kiedyś fajnie zrobić takie spotkanie dla kobiet, pojechać gdzieś się spotkać w jakimś tam mieście, w centrum Warszawy albo gdzieś, w jakimś takim, może u kogoś w domu, nie wiem, spotkać się, by tylko, słuchajcie, po prostu pomodlić się razem. To by było fajne, prawda? No. Także jak coś, no to piszcie. Taki luźny daje pomysł. Może akurat Bóg to zrobi, że tak tutaj to wszystko wyjdzie, żebyśmy tak się mogły spotkać, to zwłaszcza kobiety. Oczywiście, gdyby ktoś tam z mężczyzn też chciał, to też oczywiście możemy, ale najbardziej to mi chodzi o kobiety, bo wtedy kobiety to wiadomo, kobiety z kobietami, a nie faceci z kobietami. E, bo nie mężczyzn, kobiety nie głoszą do mężczyzn, bo nie mogą nauczać, ale do kobiet jak najbardziej mogą tutaj, żeby razem się spotykać i razem głosić Ewangelię, by dalej razem się modlić, mocy Ducha Świętego, o uzdrowienie różnego rodzaju, słuchajcie, o chrzest Duchu Świętym, o wszystko. Chyba że zrobię to u siebie spotkanie. <laughs> Także jak coś jest to taki temat, słuchajcie, teraz, który mi po prostu przyszedł na myśl, który myślę tu sobie o tym, by właśnie myśleć więcej o kobietach. Także jak coś, no to do usłyszenia. Widzimy się w kolejnym filmiku. Także z Bogiem!